Grupa Azoty. Główny partner polskiego narciarstwa.
W miniony weekend brałeś udział w Kontynentalu w Wiśle. Jak ocenisz tam te zawody? Miałeś tam upadek, wygrałeś. Co powiesz o tych zawodach?
No tak, te skoki uważam, tamte zawody przede wszystkim za taki mały plusik. Troszkę nie mogłem się pozbierać, tam trochę takiej wiary odzyskałem na tych zawodach. No jeszcze są takie skoki, widzę tam, że się już zbliżam do tych dobrych skoków, ale to jeszcze tak waha i próbuję to ustabilizować, żeby to było na każdych zawodach, żeby te skoki były powtarzalne i dobre.
Rozumiem, że ten upadek był niegroźny.
Nie, tam się tylko przewróciłem z powodu, bo wysoką parabolę lotu miałem w drugiej fazie i po prostu nie dałem rady wylądować.
Jak ocenisz zgrupowanie w Oberstdorfie?
No, w sumie za dużo nie potrenowaliśmy, bo mieliśmy trzy treningi, ale szczerze mówiąc, no tak średnio mi się skakało, ale po tym skoku dzisiejszym w kwalifikacjach znowu takiej wiary odzyskałem, że się jednak da i myślę, że teraz będzie lepiej.
No właśnie, jakieś tutaj skorygowałeś błędy po treningach porannych, czy tutaj co było lepiej w tych kwalifikacjach?
No miałem problem, że za szybko zamykałem pierwszą fazę i traciłem na wysokości. Troszkę teraz w tej kwalifikacjach utrzymałem się wyżej, miałem tą wysokość i szybkość i to dało mi po prostu jakieś tam metry i całkiem takie przyzwoite.
Czy taka sytuacja, że treningi są rano i kwalifikacje po południu jest dla ciebie komfortowa, czy wręcz przeciwnie?
No, każdy zawodnik ma tak samo i ten. Nie, no nie ma problemu, żeby skakać rano i później jeszcze raz wieczorem, także.
Jak ocenisz swoją dyspozycję na tle tej zeszłorocznej na tym samym etapie sezonu?
No w zeszłym roku było katastrofa w tej porze. No jakiś plus jest z tego i myślę, że będzie ino lepiej.
Jakieś cele na jutro?
No, dwa dobre skoki, nie chcę na razie nic tam zapeszać, także tylko tyle w sumie.
No dobra, to dziękujemy i powodzenia jutro.